Cześć, z tej strony DwemerManiac. Witam serdecznie w progach mojej dwemerskiej pracowni. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kolejnym z serii poradników do Skyrim Creation Kita. Będą to skomplikowane pułapki, zaawansowane pułapki, skomplikowane w budowie i w ustawieniu. Czyli znowu oczywiście odsyłam do strony skyrim.pl, na której znaleźć możemy pisaną polską wersję tych poradników, a my spróbujemy to samo zrobić w Skyrim Creation Kicie. Na początku odwołajmy, przeanalizujmy pokrótce to, co mamy tutaj napisane, a później szybko to zrobimy. Czyli tak, zrobimy pułapkę z ruchomych włóczni. Użyjemy, większość tych obiektów, jak zobaczymy, to będą aktywatory i pierwszym z nich będzie Trap Spear 01, czyli włócznia z pułapek, i zobaczymy, że włócznia ta jest widziana jako ten właściwy można element włóczni, który jest wysunięty, a ta zielona część pokazuje zasięg włóczni ukrytej w ścianie. Czyli tak będziemy musieli ustawić tą włócznię, żeby to zielone było w ścianie ukryte, a na zewnątrz wystawać będzie ta włócznia w pozycji wysuniętej, tak? Tak to się ustawia, nie że chowamy tą czarną część w ścianie, bo wtedy nawet po naciśnięciu pułapki, tak naprawdę w ścianie ona będzie cofnięta do tego zielonego momentu, a po naciśnięciu pułapki wysunie się do tego, więc zostałaby cała w ścianie. Montując pułapkę, musimy otrzymać taki efekt, że te wszystkie włócznie będą w Creation Kicie widziane tak, jak w momencie wysunięcia zadziałania pułapki, tak? A zielone to jest zakres włóczni schowanej. Żeby te włócznie tak nie wychodziły chamsko ze ściany, użyjemy statycznego obiektu PortGateBase 01. Następnie umieścimy właśnie troszeczkę tych portów i trochę tych włóczni naokoło, po czym oczywiście trzeba umieścić płyty naciskowe, które aktywują, tak? Pamiętamy poprzedni odcinek, aktywator, czyli rodzic, oraz element aktywowany, czyli dziecko. Dziećmi oczywiście będą te wszystkie włócznie wychodzące ze ściany, a aktywatorami i rodzicami będzie każda z tych płyt. I teraz cała zabawa polega na tym, z tą skomplikowaną pułapką, że teoretycznie moglibyśmy zrobić to tak, że wszystkie te włócznie, dla każdej z tej włóczni przypisać tego rodzica, tego rodzica i tamtego rodzica, w zależności ile tych płyt mamy. Czyli kupa zabawy, można powiedzieć, z każdą włócznią po kolei przypisywaną do każdego rodzica. Ale można zrobić coś takiego jak użycie trap linkera, czyli aktywatora, markera aktywującego, który jest też w pewnym sensie rodzicem zbiorczym, który łączy tych poszczególnych rodziców, płyty naciskowe z wszystkimi włóczniami naraz, tak?
I efekt jest taki obrazkowy, że obojętnie na którą płytę naciskową nadepniemy, to ona aktywuje traplinkera, a traplinker aktywuje wszystkie włócznie. Oto i cała filozofia. Teraz zobaczmy, jak to wyjdzie nam w Skyrim Creation Kicie. Czy to rzeczywiście takie proste, jak tutaj czytamy. Ja już włączyłem tutaj swoją lokację. Na początku port, wpisałem field port gbase i wyszło mi kilka tych portów, tak, zakotwiczę powiedzmy w ścianie dla tych włóczni i mamy, korzystamy z tej, ale oczywiście tu mamy różne odmiany. Ta jest z tego, co kojarzę, z fortów, tu jest dwemerska odmiana też do włóczni, tu jest falmerów i tu też jeszcze jakaś inna z fortu. My użyliśmy tej pierwszej, oczywiście to wedle uznania. Już umieściłem tutaj kilka na tej ścianie, dwie, trzy w suficie i dwie z tej strony. Oczywiście znowu, no nie bawiłem się w super precyzję, dokładność, bo jest tylko to dla celów pokazowych, a nie jakaś lokacja, która no może kiedyś ja użyję, to wtedy dopieszczę to bardziej, ale na dzisiejsze potrzeby nic więcej nie trzeba. Czyli mamy w aktywatorach, czyli w World Objects, Activator, mamy tu całą listę aktywatorów, wpisujemy Spear, włócznia, Trap Spear 01. Widzimy, że w całej grze zostało użytych aż 347 mamy takich referencji odnoszących się do tego obiektu. To jest nasza włócznia, tak jest, jak widzimy, wysunięta, a tu jest zasięg po jej schowaniu się w ścianę czy w podłogę. Czyli przerzucimy tą włócznię tutaj i musimy umieścić je, oczywiście odpowiednio teraz umieszczając, obracając, tak? Tu mam na przykład pierwszy port gdzieś w ziemi, więc wystarczy, że zrobię Z i tak, i już jest elegancko. Oczywiście zgodnie tam z poradą, żeby też nie było, że tak dziwnie, śmiesznie wchodzi w sufit, jak tutaj, to też tutaj do góry należałoby Ctrl D zrobić, trochę obniżę, taki myk, że też o, że ta włócznia chowa się w tym porcie, a nie tak chamsko w ścianę wchodzi. I znowu kwestia przesuwania. Możemy wcisnąć W i tutaj gizmem obracać. Pod warunkiem właśnie, że się połapiemy, które jest które.
O, na przykład tak, niech będzie. Albo wyłączyć, dwukrotnie kliknąć, tak, i w 3D Data tutaj możemy sobie ustawić zakres tego przesuwania i lekko przesuwać po X-ach, po Y-ach na przykład, tak, i po Z-ach. I też w taki sposób można powiedzieć, o, tu widzimy, jak to przesunąć. No powiedzmy, że mniej więcej tak. Znowu też nie chcę teraz bawić się, żeby to wszystko było dokładnie, bo to trochę czasu zajmie. Umieszczę tylko kilka włóczni i zaraz wracam. Dobrze, witam z powrotem. Umieściłem już, trochę to czasu zajęło, a jeszcze przy nieprecyzyjnej zabawie z obracaniem i tak dalej. Ale jak widzicie, mam tutaj cały zestaw włóczni. Żeby też nie bawić się w ustawianie tych portów na dole, stwierdziłem, że po prostu te włócznie mogą wychodzić do pewnej długości, zatrzymywać się po prostu w powietrzu, nie muszą znikać w drugiej ścianie. Więc jak to lubi, więc myślę, że jak ktoś tutaj wejdzie, to raczej zostanie z niego, no ewentualnie tutaj może jakimś cudem by przeżył. Ale teoretycznie powinien mocno oberwać albo zginąć na miejscu. Tak właśnie powinny działać pułapki. I dobrze, i trzecim elementem będą aktywatory, czyli to będą plate, stone pressure plate, czyli płyty naciskowe. I te uważam, że są lepsze od tych, no bo te tutaj już też zbytnio na siebie rzucają się w oczy. Chyba nie taka jest idea pułapki, to bardziej, więc tych użyjemy. I umieścimy ich. Oczywiście można pozmieniać tekstury, tak żeby były mniej widoczne, bardziej podobne do tej. Kiedyś też może na pewno, nie może, tylko na pewno pokażę, jak można to zrobić. Sam się pobawię i zrobię tak, żeby właśnie były jeszcze mniej widoczne i dzięki temu bardziej śmiertelne, niebezpieczne te pułapki. Tu widzę, że jeszcze jeden port przegapiłem, no ale Ctrl D tutaj, czyli tak naprawdę, chociaż nie, no zawsze trzeba jakąś tam szansę minimalną zostawić, no to tutaj taka wąska ścieżka, jakby jakimś fuksem przeszedł. Ale teoretycznie chcemy wdepnąć w celach pokazowych. To jest nad ziemią, F już jest na ziemi, a jeszcze trochę schowamy. Ok, myślę, że to dobra. No i teraz właśnie moglibyśmy zrobić, to będzie nasz aktywowany obiekt, a więc dwa razy kliknąć linked Activate Parents i tutaj wskazać, tak, wskazać rodzica, wskazać na tą płytę i tak do pierwszej, do drugiej, do trzeciej płyty i tak każdą włócznię po kolei zrobić. To jest jeden sposób. A można właśnie użyć trap Traplinkera, czyli tego w kształcie tego markera, aktywatora w kształcie litery L, który będzie właśnie tym pośrednikiem między poszczególnymi rodzicami, takim zbiorczym rodzicem. Oczywiście on tylko dla celów praktycznych jest taki duży, możemy go zmniejszyć i gdzieś tutaj sobie postawić, tak żeby swobodnie można łączyć z poszczególnymi elementami ściany. Możemy na razie skasować, żeby nam nie przeszkadzały. Najwyżej tą jedną. I dobra, i co dalej? Teraz tego traplinkera łączymy z płytami. Czyli dobrze, czyli tak jest pomijany ten etap, że tą płytę, tą płytę, tą płytę jako rodzica łączymy z każdą z włóczni, znaczy każdą włócznię z tych rodziców, tylko od razu wchodzimy na traplinkera, tak, tutaj widzimy traplinker, Activate Parents i dla niego, czyli to nie tyle też rodzic, bo mówimy Activate Parents, czyli on też nie jest rodzicem, no takim podrodzicem, pośrednikiem między rodzicami a tymi włóczniami. Czyli Select Reference Window, Select Reference in Window i tak. I to może, oczywiście to też mogłoby być, ale robimy to. Czyli ta pierwsza płyta zgadza się, Trapstone Pressure Plate, OK. I jeszcze raz, Activate Select Reference Window, tą drugą płytę, zgadza się. I tutaj jeszcze raz Select Reference in Render Window i tutaj zgadza się Trapstone Pressure Plate, OK. I teraz mamy te trzy płyty połączone z linked. I rzeczywiście widzimy trzy strzałki biegnące od tych troje rodziców. Dobrze, kolejnym krokiem po ustawieniu traplinkera, ustawienie rodziców dla traplinkera w postaci tych płyt, tak, czyli że płyty są rodzicami dla traplinkera, to teraz chcemy zrobić w sposób zbiorczy, żeby traplinker był rodzicem aktywującym wszystkie te włócznie. Tak, czyli aktywowanie którejkolwiek płyty rodzica aktywuje to dziecko, którym jest traplinker, natomiast traplinker jest rodzicem, aktywowany staje się rodzicem, który aktywuje włócznie. Czy takie przeskakujące rodzicielstwo. Rodzic aktywowany aktywuje to, to się staje rodzicem i aktywuje to.
Następnym krokiem jest, możemy ten trap linker odznaczyć. Możemy zostawić, możemy odznaczyć. Jest włączenie View Reference Badge Action Window. Akurat zawsze coś mamy zaznaczone, to przyznam, że no najlepiej w ogóle odznaczyć. I teraz View Reference Badge Action Window, czyli taka funkcja, opcja, która pozwala na określanie zależności między wieloma między zbiorem referencji od razu. Tak jak właśnie tutaj mamy, że będzie zbiór włóczni i będzie zależność, powiązanie z tym link ref. Czyli w tym oknie mamy sobie zaznaczyć, możemy wpisać sobie tak w tej naszej lokacji trap z SP i wtedy wyskoczyły mi te wszystkie włócznie i musimy zaznaczyć te wszystkie referencje, które chcemy. Widzimy, że automatycznie tutaj się nam odświeża i te zaznaczane referencje, czyli w tym przypadku nasze włócznie, oj, tych włóczni mam, pojawiają się w oknie. Następnie set location ref type, nie, set linked ref, jeszcze inaczej, set activate ref i ustawiamy, czyli ustaw aktywację dla tych referencji po maximum delay, na przykład sobie zrobimy po jednej sekundzie. To oznacza, że właśnie te wszystkie tutaj zaznaczone referencje, w naszym przypadku włócznie, aktywują się, tak? Czyli ustaw jako aktywne, aktywują się między 0 a 1 sekundą losowo. I po zaznaczeniu tego klikamy na przycisk Select Reference, wskazujemy nasz trap linker jako referencję dla nich, która będzie ich aktywować. Czyli tak właśnie robimy, mamy włócznie zaznaczone. Set Activate Ref, tutaj minimum delay, maximum delay. No to możemy zrobić właśnie to więcej niż jedną sekundę, ale to śmiesznie by wyglądało, jakbyśmy po 5 sekundach niektóre włócznie to zdążyłby przebiec, więc zrobimy tą jedną sekundę. Wskazujemy target reference, czyli celowa referencja, która z nim jest właśnie powiązana, tym target reference. Widzimy, że włócznie nie mogą być za bardzo, chociaż teoretycznie rzekomo mogłyby być, ale no to jest bez sensu. Aktywatorem może być płytka, ale my chcemy, żeby to właśnie zbiorcza komenda aktywacji wszystkich włóczni poszła z L, z tej naszej L-ki, a ona znowu będzie aktywowana przez którykolwiek z rodziców, czyli którykolwiek z płyt. Czyli dwa razy zgadza się w jaskini traplinker i wciskamy przycisk dół, czyli wykonaj.
I gotowe. Czyli to możemy zamknąć. I co widzimy, że to jest rodzic dla tych wszystkich włóczni. Dla tej włóczni, dla tej, dla tej, dla tej. Każda z nich zostanie aktywowana, kiedy ten trap linker będzie aktywowany. A on będzie aktywowany, kiedy wdepniemy, wejdziemy na którąkolwiek z tych tutaj, którykolwiek z tych pól. I to jest wszystko. Pozostaje nam zapisać i wypróbować w grze. Do zobaczenia za chwilę w grze. Ok, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Przy okazji włączymy sobie TGM, czyli niezniszczalność naszą. Sobie nas na tym pierwszym poziomie nie ubili, zanim dobiegniemy do naszej pułapki. Teraz możemy śmiało biegać po płytach, wpadać na runy. Jedna, druga, solarium. Wszystko pięknie działa. Tu jeszcze będą bear trap, sidełka. Jedno. Drugie gdzieś powinno być, ale może... O. I tu widzimy, w tym miejscu jesteśmy. To są nasze trzy płyty naciskowe. I na wdepnięcie na którąkolwiek z nich powinno nas ładnie pociatkować. Elegancko, dobrze. Teraz wyłączmy tryb nieśmiertelności i zobaczmy, jaki będzie efekt po wdepnięciu. O, słabo. O, w końcu. Ale jak widzimy, nasze włócznie pięknie się spisują, śmigają, aż miło. I tak się robi właśnie skomplikowane pułapki. Dziękuję za uwagę. Polecam zabawę ze Skyrim Creation Kicie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Dwemerskiej Pracowni. Cześć.